Gdybyś spotkała siebie 25-letnią wtedy dziewczynę, absolwentkę filologii polskiej, to co byś jej powiedziała na początku tej drogi?
Czy żałuję? Słuchaj się intuicji, bo ona cię nigdy nie wpuściła w maliny. Rób to, co sprawia ci radość. Jak czujesz, to to rób. Jak ci ciało podpowiada, że czegoś nie chcesz robić, to nie mów. I w twoim życiu pojawi się mnóstwo doradców, nie wszyscy będą mieli rację i zapisz się na lekcję śpiewu.
A który doradca miał i będzie miał najwięcej racji zawsze?
Ten ze środka. Ja już jest... Aż mnie bawi to, jak bardzo czasami łapałam się innych ludzi, żeby u nich znaleźć potwierdzenie, że dobrze robię, albo dobrze myślę, albo szukałam podpowiedzi, gdzie powinnam pójść, a wszystkie odpowiedzi były we mnie.
Cały materiał zobaczycie na kanale YouTube Balans.